Witam widzów na moim wspaniałym kanale. To tylko dla widzów, on nie jest wspaniały. Tutaj jest coś, co chciało mi się to to, że jednak nie. Ale dodaję jakieś sobie rzeczy, tylko przechodzimy do następnego miejsca. Jesteśmy, ładujemy się. Czy się nazywało domki? No dobra. Widzicie, jak to wygląda? Polecam wam. I no i tak. Tutaj jest Lamborghini. Tylko jak się je respi, no to usuwa się tamto. Więc musimy przejść do kolejnego. Dobra, idzie. Dobra, idziemy do kolejnego rozdziału. No i zobaczcie, już jest kolejne. Są auta. Zobaczcie, jak zapełniłem lik. No, zaraz może przejdziemy do następnego. A, za, a zapomniałam, to jeszcze nie koniec. Przypadkiem tamto się skończyło, ale wiem, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, czyli za rok będzie ta nowa gra. Hobby, znaczy nie, Baldicy. Widzimy się w następnym kroku. Następny krok no to wejście do gry. <laughs> Przetestowanie jej. Co to jest? A to ten ząbek, którego położyłem. Widzimy się w kolejnym, no myśleliście, że odcinku nie. W kolejnym kroku oczywiście, bo nie chcę mi się skręcać, jak trzymam, no oczywiście. No iPhone. To jest w Game Passie. A to to przypadkiem się przewróciło, nie wiem dlaczego. Cieszę się chociaż, że to będzie jakoś... To wyjdzie za jakiś rok? Dobra, czekajcie, muszę przestać. Mam pomysł, że to będzie za V I P, ale jeszcze różne będzie można wpisywać komendy. I to będzie kosztować aż dziewięć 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 Robuxów. Do następnego kroku, na razie, do następnego kroku. To jest następny krok, widzicie? Trzeba tam coś znaleźć. Oczywiście w tym położę to. Wyszukiwarka Roblox. Wsadziłem tutaj Jeffa Killera. Killer. Jeśli ktoś mnie ogląda, no to polecam tylko samych Polaków. Ale nie, nie polecam jego kanału, tylko chcę, żeby chociaż jedna osoba mnie załapkowała, to bym dał jakąś fajną piosenkę. Znaczy nie, dałyby subskrypcję, na przykład gdybym dostał aż Nie, no nie musicie aż. Możecie z- zrobić aż mi dziewięć subskrypcji. To mi tyle wystarczy. Cieszycie się? Myślę, że tak. Ale chyba tyle osób mnie nie ogląda, ale widzieli tamtego TikToka jak... O nie, co ty zrobiłeś? Z, z odcinka kebab. Angiego. Cieszycie się chociaż z tego? To mi chociaż to dobrze wyszło, ale nie. Ale zobaczcie, to mi robię nad tym aż jeden dzień. Znaczy nie, dwa dni, ale będę jeszcze robić aż... To będzie trwało z czterdzieści dni, albo to powstanie za miesiąc.